Już po raz czternasty za sprawą inicjatywy powiatu rawskiego połączono dobrą karnawałową zabawę z realną finansową pomocą potrzebującym. Powiatowy Bal Charytatywny to tradycja, która rokrocznie łączy tych, którzy nie tylko lubią bawić się w wyjątkowych okolicznościach, ale również potrafią pomagać. W tym roku ponad sto trzydzieści osób bawiło się na wspólnym balu, który po roku przerwy powrócił do hotelu Ossa.
Po pierwsze bal, jak bal w karnawale, zabawa, wiadomo. Natomiast, e, natomiast idea e, tej części charytatywnej balu jakby zrodziła się właściwie e, razem z ideą e, funkcjonowania powiatu. Wiele, wiele funkcji, wiele zadań powiatu wiąże się tak na pograniczu przecież można powiedzieć działalności wręcz charytatywnej, a przynajmniej ta, ta, te akcje charytatywne mogą znacznie wspierać funkcjonowanie różnych dziedzin powiatu.
Słyszałam cię, kochanie, szeptałeś jej czułe słowa, co miały być dla mnie. Słyszałam cię, więc nie rób takich min, nie wierzę już w zapewnienia, że to nic nie znaczy. Ja, ty, ona, ja, ty, ty, ja, ona, ja, ty.
To nie myśmy wymyślili, my tylko można powiedzieć, czy mniej, czy bardziej w udany sposób naśladujemy pewne rzeczy. Wielka Orkiestra, przecież wiele, wiele innych rzeczy. Bale charytatywne zresztą to, to nie jest też nasz wymysł, to są stulecia, można powiedzieć, prawda? Kiedy, kiedy na różne cele zbierało się środki właśnie w czasie zabawy, w czasie zabawy. Myślę, że, że, że to się pięknie łączy.
W tym roku adresatem finansowej pomocy, na którą składała się między innymi charytatywna licytacja, było Stowarzyszenie Rodziców i Opiekunów Dzieci Niepełnosprawnych Dobro Dzieci. Zebrane środki zostaną przeznaczone na rehabilitację podopiecznych stowarzyszenia.
Środki przeznaczone będą na rehabilitację dzieci niepełnosprawnych, które należą do naszego stowarzyszenia. Na rehabilitację uczęszcza czterdzieści dzieci z powiatu i z miasta Rawa Mazowiecka.
Tych potrzeb jest więcej?
Więcej, dużo więcej. Oprócz rehabilitacji robimy jeszcze turnusy coroczne, nad morze wyjeżdżają dzieci, wycieczka do Zakopanego, choinka noworoczna zawsze mamy w motelu, gdzie pani Szczepaniak nam to bezinteresownie, nieodpłatnie lokal Wynajmuje. Mamy ognisko też nad zalewem w Okrąglaku, też poczęstunek od sponsorów, głównie tam wszystko słodycze, czy wędlinki, czy kiełbaska, chlebek, to właśnie dużo mamy swoich takich sponsorów, którzy nas wspierają.
Powiatowy Bal Charytatywny to także kilka wyjątkowych lokalnych atrakcji. Podczas tegorocznej edycji przyznano kolejny tytuł Dobrego Człowieka, który trafił w ręce ojca Jana Koziatka, przeora zakonu ojców pasjonistów.
Dobry człowiek, ojciec Jan Koziatek. Bardzo serdecznie witamy.
Następuje przekazanie oficjalnego trofeum, wspaniała pamiątkowa tabliczka. Dobry człowiek na czternastym balu powiatowym, charytatywnym balu powiatowym.
Bóg zapłać <clears throat> za tyle miłych słów i za wyróżnienie. Było dla mnie ogromnym zaskoczeniem i zszokowany byłem, powiem szczerze, kiedy <laughs> przyszedł pan starosta przyszedł do mnie z takim, najpierw pan Stefaniak. No, musimy mieć serce, ponieważ nosimy serce z napisem Męka Jezusa Chrystusa. Jezus miał największe serce, ale kiedyś do Jezusa przyszedł młodzieniec i pyta: nauczycielu dobry, co należy czynić, żeby uzyskać życie wieczne? Jezus mówi: dlaczego nazywasz mnie dobry? Tylko Bóg jest dobry. Każdy z nas może być dobry tylko dobrocią Bożą. Od Boga wszystko otrzymaliśmy, więc cokolwiek dobrego czynimy, nie czynimy ze swego, tylko z daru Bożego.
Łącznie podczas czternastej odsłony balu udało się zebrać ponad dwadzieścia cztery tysiące złotych.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego i państwo, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, bardzo szwarnego, bardzo szwarnego. Ale głośniej. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Naprawdę.